Cześć, witajcie, was witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Oczywiście z Brawl Stars. Dzisiaj no, próbujemy coś zdobyć, zdobyć próbujemy, ale jeszcze zagramy sobie ten. Jaki to jest? O nie, czekaj, nie. No nie, nie idzie. O dobra, teraz dobrze. Gramy El Primem. Nie no, nie. Barleyem chyba. No, El Primem gramy. Gdzie jest El Primo? Tam gdzieś o tu. Okej. El Primo górą. Dobra, El Primo, tylko ulta naładować. Gra wygrana prawie. Ulta naładować i będzie dobrze. O nie! Dobra, jest już ult. O nie. Co za typ? Nie, dobra, muszę naładować ulta. Iść tam, naładować ulta muszę, dobra. I rozwalimy im dużo tego. No i pięknie. trzydzieści pięć mają teraz. No i, no i prawie ulta sobie naładowałem. No co? Jak ja w niego nie trafiłem ani razu? No idźcie tam. Jej, dobra, mam ulta. Teraz tylko przeczekać w krzaku. Aż tamten. Aż tamten kolcik. Nie! Dlaczego? No nie. Jeszcze raz. Aż cztery? W minusie? No nie. Jeszcze raz musimy zagrać. No co się stało? Tak być nie może. Co tak mało gra hejsta? Osób. Dobra, ulta naładować i lecimy na Hana. Dobra. El Primo is here. Co? No nie, blisko było, żeby ulta załadować.
Smyky. Wiedziałem, ale mam ulta, mam ulta. Jej, ult. Dobra, ulta jest. Jest ult, więc jest dobrze. Co ten typ zrobił? To bez sensu zrobił trochę. To trochę jak ja. To jest bez sensu. O nie. Dobra. Minuta. Dobra, ale tam jest czterdzieści sześć. Im zadaliśmy. Bambikowe myśli. O. Dobra, dobra, ja lecę na I M. Oh no! Co? No ten El Primo tam stał cały czas naprawdę. I znowu przegraliśmy. Ech, jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs> Smutno mi się zrobiło. Jeszcze raz. Teraz muszę dostać pusze, pucharki, bo straciłem osiem aż. Aż osiem. Nie podoba mi się to. Jakieś pro tu grają. Pro playery jakieś. Ej, znowu ci sami? Nie wiem, co mi to dało. Chociaż w sumie opłacało się. trzydzieści, trzydzieści H P im aż zdjąłem. Ale mamy Barleya, więc jest dobrze. Naładować sobie teraz tylko ulta. Bo na przykład ciebie. <laughs> Hoho! Jakich robimy? No i easy, ale Barley pewnie będzie gwiazdą gry. Uuu, o, dziękuję, dziękuję. Dobrze. Więc teraz... O nie. Zobaczmy, czy nam coś wydropi. Musi nam coś wydropić, proszę. Na starcie solo. Najpierw big boxik. Trzy przedmioty, nie. Ból, ale ból, dobrze, bóla ulepszę. Teraz małe skrzynki, wszystko w waszych rękach. Małe skrzynki, please. O nie, jak nie będzie nowej skrzynki. Znaczy no, nowej postaci. E, dobra. Ulepszymy sobie tam pewnie. dwadzieścia cztery hajsy, Jessie. Punkty do Jessie, Rosa i pozostałe bonusy jeden. Ticket. sześć.
dwadzieścia cztery konie, do Nity punkty, punkty do Pam i pięć gemów. szesnaście końców, Brock, Karl, punkty do Karla, cztery jeszcze, dwanaście punktów do El Primo punkty, do Tary punkty, jeszcze trzy skrzynki, osiemnaście punktów i do Pam, do Daryla. Proszę, przy, trzy przedmioty, czy będzie? Nie! Nie będzie nowej postaci. I do Bula piętnaście. I czternaście. sześć do Bula. I do Piper sześć. No nie powiem, żeby było jakoś nieudane. Teraz czy ulepszać Bula za sto czterdzieści czy Shelly? Shelką prawie nie gram. Tym też. Bullem gram dużo. Pam gram mniej. Ten, dobra. Ulepszę chyba po prostu Bula. Zostanie mi, ile mam hajsu, nie wiem. Ulepszyć teraz mogę ją. Mogę. Tam, no w sumie to jest epic, więc lepszę trzecia. Mamy czwarty, Daryl. Darylem trochę gram. Dobra, ulepszymy sobie Daryla. A tutaj akurat tak strasznie dużo mi nie brakuje, więc zobaczymy. I mamy przy okazji dwadzieścia gemów. Zbieramy na coś, kurde. Kurde, zbieramy. Dobra. Zbiory klejnotów. No i w ogóle patrzcie, jaki nowy skinek wszedł do gry. Karla. Hehehe. Taki dziwny troszkę. Wypróbuj. Wypróbuj go. Zobaczmy ten, jak on fajnie wygląda. Ej, fajnie, fajnie wygląda, mówię wam. Dobra, teraz idziemy po fajniejszą rzecz. Potraktujemy ich ultem. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Powinni się zaraz pojawić. Ale naprawdę fajnie. A jak się kręci, to jest różnica w tym kręceniu. Jej.
Dobra, gramy solo. Fajnie wygląda ten Karl. Ale gramy solo. Przed chwilą bólem wygrałem coś. Hmm. Rosa. Rico. Zbiorę klejnotów? Solo. Solo. Solo gramy. Solo typy. Mamy Cuba. Dobra, i mamy tutaj. Tutaj może ktoś będzie. O kurde, jak mnie porobiła. Nie! I jak ładnie mnie porobiła. Minus dwa. Porobiła mnie ładnie. Nie powiem. Ale jeszcze raz gramy Rico. Ładnie mnie naprawdę porobiła. Nie mówię, że nie. Jest Rico, który nie ma żadnych cubów. Dobra, ale teraz ja mam cztery. Przez to. Zaraz ten Karl będzie miał dużo. Mi się nie podoba taki Karl, który ma dużo. No easy z Karlem, dobra. Nice. Oh no. Oh no, oh no. Mi się to nie podoba, co tu się dzieje. Jest, ale to mi się spodoba. To mi się akurat podoba. To mi się podoba. Chodź tu. Nawet tam blisko chodź. Co? Nie! trzysta... Mogę użyć ulta, nie. Nie. Ale dobra, plus trzy, no. Ale dobrze mi się gra Rico nawet. Nie powiem, nie powiem. Dobrze mi się gra. Spoko jest.
Taki nieprzesadzony. O kurde. No nie! Ej, co mnie tak jadą wszyscy? Nie podoba mi się to. Minus trzy. Mhm, super. Czekaj. Bólem mi idzie ostatnio dobrze. Chcę mieć czternastą rangę bóla, żeby mieć taką fajną niebieską rangę. I na El Primo też. Primo pan. Dobra, ale bólem tutaj jest naprawdę łatwo wygrać, więc idziemy do Shelly. Nie, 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 nie. Ty mnie teraz zabijesz. Ja cię nie chcę. Nie chcę cię denerwować. Nie! Nie! Jak to mnie dotknęło? Jak to mnie dotknęło? Jak to mnie dotknęło? Ktoś mi to powie? Czy ktoś mi powie, jak to mnie dotknęło? Nie, dobra, nie rajdżujmy się, nie rajdżujmy. Spokojnie. Jak to mnie dotknęło, no? To niemożliwe. I kolejna Shelly. A, co teraz poszło? Dobra, bólem się szybko rozwala skrzynki. Jak ma dwa, chyba trzy cuby, to już rozwala je na dwa razy. Już się coś wydaje. No kurde, taktycznie. No easy z tobą. Dobra, i teraz zobaczmy. Kogo? No nie, jak mi chamsko wyskoczył. I ile teraz mi odejmie? Znowu minus trzy! Nie! Nie, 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 nie. Gramy bólem. Ból jest najlepszy. Ból najlepszy. Mm, smutno mi się robi. Co ty sobie, typie, myślisz? No co? Nie! Mi się to nie podoba, co tu się dzieje. Strasznie mi się to nie podoba. I teraz minus pięć. Nie no. <laughs> Jeszcze raz ból. Nie możemy tak przegrywać. Nie możemy tak przegrywać. Nie jesteśmy przegrywami. Tam jest jakaś śmieszna Rosa. Na Rosę. Thank you. Thank you za cuba, że mi tak obiłaś.
No i easy z tobą, typie. No easy. Z tobą już nie będzie tak easy. Kurde, teraz mnie odsunął. I co? Kurde, widział mnie. Ty chamie! Co za cham? Co za cham? Jaki cham z tego typia w ogóle. Cham z ciebie, typie. Teraz ty masz gorszą pozycję, co? Hmm? Hmm? No nie, byłem tak skupiony, że nic nie mówiłem. Plus sześć. No dobra. Kurde, spadliśmy troszkę, ale dobra. Okej, kolejna skrzynka. Nie ma nic. Broka i do bóla. Dobra. Gramy najlepszym brawlerem w grze. Nieważne, że na tą mapę jest kompletnym botem. Ale raz się żyje. Chodź.
Takim oto sposobem właśnie bym przegrał, ale użyłem ulta. Też niechcący. Zupełnie niechcący. Ja im jeszcze pomagam. Zwalać te cuby. Hehehe.
Like whatever.
Nie! To nie, było już tak... Było już dobrze, naprawdę. Dobra, nieważne. Ile, ile mi zabrakło? O. Spoko, dobry.
Feel the power of music.
Mm. Nie wiem, kim mogę grać. Mało tych postaci. Piper. Graj Piperką. Hehehe. Graj Piperką, no.
Give me some sugar.
Co jak nie Piper? Kto? Prawda pierwszego strzału nie trafiłem? Nie wierzę. No to jak? Jak? Ona ma za daleki zasięg. No Jezu, no. Jakie to zło!
Come get it.
To jest zło po prostu wcielone, ta Piper. Znaczy ta. To, to ja też sobie będę nią grał. No, no co? A co mi tam? Co z tego, że nie umiem i zawsze nią przegrywam. Jestem przegrywem i nie umiem grać Rose'ą.
Pedals to the metal.
Nie, ale Rose'a bym chciał, żeby ją usunęli. Też ją hejtuję. Powinni mnie posłuchać, ja jej nienawidzę. Ona nabija za, na tak daleki zasięg. Poza tym ona ma to zbugowane, bo ona tak, na taki mały zasięg nie bije. Ona bije na dwa razy taki większy.
Power, no i znowu, mówię właśnie o tym. Przez ścianę mnie jeszcze bije. No właśnie, i właśnie o tym mówię, no. No i właśnie o tym mówię. Po tej grze kończymy ten odcinek, bo ja już nie mogę. Nie mogę. Już mnie denerwuje to.
Rosa is my name, botany's my game.
Rosa mnie denerwuje. Mm. Wolałbym, nie wiem, jakiegoś Leona zamiast tej Rosy. Głupia Rosa, nie chcę Rosy. Wszyscy nią grają, a ja bym nie chciał. Ja bym nią nie grał. Wywaliłbym ją i... Widzicie, ona, ona taki zasięg jakby... No i znowu mnie zabił. No i znowu, no! Ach. Kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.